Ostatnio mieliśmy komunikat dotyczący Westinghouse'a w sumie tak naprawdę, bo to było bardzo kierunkowe wsparcie rządowe. osiemdziesiąt miliardów dolarów rząd amerykański wesprze jedną konkretną firmę, czyli Westinghouse, do tego, aby zbudowała elektrownie jądrowe. To się nie dzieje. W sensie w Ameryce to raczej tak nie powinno funkcjonować, ale funkcjonuje, bo jest potrzebne, bo StanyZjednoczone chcą walczyć z Chinami na temat, kto będzie tym najlepszym, najszybszym, najbardziej zaawansowanym w ramach sztucznej inteligencji. Ja rozumiem tą wojnę, ale pokazuję też, jak pieniądze, publiczne pieniądze są wydawane. I to też jest zrozumiałe z perspektywy państwa o tyle, że jeżeli dbamy, i Polska też to powinna robić, jeżeli dbamy o tani prąd, to właśnie ten wykres powinien martwić. Zobaczcie, jak duży udział w poszczególnych stanach mają sektory sztucznej inteligencji w konsumpcji energii. trzydzieści dziewięć procent w Virginii, trzydzieści trzy procent w Oregon, później już spadają, tak? Ale osiemnaście, piętnaście, piętnaście procent to jest bardzo, bardzo dużo. My nie mówimy o fabrykach, mówimy o sztucznej inteligencji. To oczywiście musi wpływać na wzrost cen i co ciekawe, im bliżej centrów danych, tym te ceny mocniej rosną. dwadzieścia procent nawet są w stanie ceny wzrosnąć, jeżeli są zlokalizowane blisko centrów danych, no bo te centra danych biją się o energię.